Mam jakieś tendencje do nagrywania filmików w czasie, kiedy Polska gra ważne mecze. Także dzisiaj serdecznie zapraszam Was na Poczuj lato BookTag. Pytanie pierwsze. Książka lub seria, którą chciałabyś przeczytać? I u mnie nie będzie to dużym zaskoczeniem, ponieważ już ją zaczęłam i mam zamiar skończyć, bo to jest dłuższa seria, a mówię tu o Olimpijskich Herosach i Zagubionym Herosie Ricka Riordana. Tą książkę już zaczęłam, jestem na 180 którejś stronie i powiem Wam, że strasznie mi przypomina Percy'ego, zwłaszcza początek, i nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale póki co czytam się ciężko. Czytam ją już drugi, trzeci dzień i tylko tyle. Nie wiem. Pytanie drugie. Książka z żółtą lub niebieską okładką. I tutaj też mam książkę, która odpowiada obydwu kolorom, a jest to Osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender Leslie Walton. I do tej książce nie będę dużo mówiła, ponieważ pisałam o niej na blogu, ale tak bardzo w skrócie to historia dziewczyny, która urodziła się ze skrzydłami, chociaż nie umie latać. Jej rodzina w ogóle jest bardzo wyjątkowa i specyficzna. Pytanie trzecie, mój plażowy must have. I tutaj też ta książka przyszła bardzo spontanicznie, ponieważ tak ją przez przypadek pożyczyłam od koleżanki. I jest to trylogia Delirium. Tą trylogię już chciałam wcześniej przeczytać, ale jakoś tak nie mogłam jej zdobyć, ani się zabrać. Tym bardziej, że ostatnio mam jakąś fazę, że nie chcę historii miłosnych, a tu podobno miłość jest zakazana. Pytanie czwarte. Książka z okładką, która kojarzy Ci się z wakacjami. I tutaj też miałam dość trudny wybór, ponieważ dużo takich książek nie ma. W końcu znalazłam Nicholasa Sparksa Najdłuższą podróż. Wakacyjne klimaty, to bardziej ten grzbiet tutaj, typowa plaża, słoneczko i w ogóle. Więc taka. Pytanie piąte. Powieść, która wywoła u Ciebie słoneczny uśmiech. Tak słodko Tamary Werber. Przy tej historii tak się uśmiałam. Takie miałam wypieki na twarzy. To nie jest tylko historia miłosna. To jest gorąca, bardzo gorąca historia miłosna. I po prostu bohaterowie są tu wspaniali, historia jest wspaniała. W ogóle przeszłość bohaterów jest straszna, a ich tak ukształtowała nas, że po prostu już bardzo żałuję, że to jest tylko jednotomowa powieść. Pytanie szóste. Książka, nad którą wylewałam morze łez. I tutaj niestety nie mogę Wam pokazać żadnej książki, ponieważ nie mam jej fizycznie, bo nie miałam akurat tych, co czytałam. I tak szybko powiem, że płakałam przy Wiernej, czyli ostatnim tomie trylogii Niezgodna. Płakałam przy Gwiazd naszych wina, no to wiadomo z jakich powodów. I płakałam przy Wybacz mi Leonardzie. Pytanie siódme. Najlepsza impreza w książkach, czyli taka impreza, w której chciałabyś uczestniczyć. I ci, co obserwują mnie już dłużej na blogu, albo obejrzeli jakiś mój tag, to wiedzą, że nie może zabraknąć u mnie w tagach Darów Anioła Cassandry Clare. I tutaj mówię o imprezach organizowanych przez Magnusa Bane'a, czyli brogatów, świetna muzyka, fajne kluby, wspaniali ludzie i pełno niespodziewanych akcji. Pytanie ósme. Powieść z historią tak łatwą jak jazda na rowerze. I tutaj nie mogłam się zdecydować tylko na jedną książkę, także pokażę Wam dwie. Pierwszą z nich są Chłopcy Jakuba Ćwieka, czyli historia łatwa, przyjemna, śmieszna, niezobowiązująca i szczerze mówiąc polecam ją przede wszystkim na wakacje, ponieważ jeżeli macie bardzo wymagającego nauczyciela od polskiego i zaczniecie czytać tę książkę, to przejdziecie na ten slang właśnie tej książki, a wtedy nie jest przyjemnie. Nie polecam, przetestowałam i się przejechałam. To jest pierwsza, a druga jeszcze jest Urodzona o północy City Hunter, która to była druga recenzja na kanale, którą Wam dodałam. Też jest historia trochę banalna, nic nie znacząca do świata fantasy, ale jednak przyjemnie się ją czyta i jestem ciekawa, co autorka wymyśliła w tych kolejnych tomach. Mam nadzieję, że aż jest ich 5, także Urodzona o północy też jest łatwą i niezobowiązującą powieścią, bo tam ona próbuje tam zgadnąć, kim jest i przeżywa przygody i tam obóz i tak dalej. Pytanie dziewiąte, czyli powieść, do której musiałaś dojrzeć jak kwiat. I szczerze powiem, że książka, którą teraz Wam pokażę, ja jeszcze do niej nie dojrzałam, ale czytałam ją wcześniej, bo wszyscy po prostu wychwalali w niebogłosy, że jakie to wspaniałe, cudowne i w ogóle wszystkie booktuberki wyznawały miłość temu bohaterowi. Mówię, dobra, przekonam się na własnej skórze. Właśnie wtedy znalazłam na promocji ją za niecałe 10 zł, więc mówię, czemu nie? A mowa tu o Dumie i uprzedzeniu Jane Austen, czyli Pan Darcy. Fajna historia miłosna, która wiele do mojego życia nie wniosła. I nie wiem, ja chcę jeszcze dać raz tej książce szansę i może po prostu nie dorosłam do tego, nie wiem, może pan Darcy nie miał takiego wpływu na mnie, no nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, ale no, średnio to było. I tak, to już były wszystkie pytania tego tagu. Ja nikogo nie nominuję, albo inaczej, nominuję każdego chętnego i możecie mi podsyłać linki do waszych odpowiedzi, albo w komentarzu zostawcie odpowiedzi, jakie wy byście udzielili. I ja się już z wami żegnam i na razie.